Szukasz pierwszej fury za dziesięć tysięcy? Rozważ tą propozycję. Seat Leon. No tego auta chyba nie mogło na tej liście zabraknąć, między innymi dlatego, że często o nie pytacie. To bliski kuzyn Octavii czy Golfa, więc mechanicy znają go na wylot, a części są naprawdę tanie. Do tego były tu jeszcze normalne i proste silniki, od wolno ssących benzynek przez legendarne jeden osiem turbo po kultowe jeden dziewięć T D I, które po chipie zrywa asfalt. No a przynajmniej właściciele Leonów tak myślą. Problemem jest to, że wiele egzemplarzy jest już na maksa wyjeżdżonych, bo przeciętny Leon był już w posiadaniu dwóch innych młodych kierowców, którzy czuli się w hiszpańskim wozie jak drugi Kubica. No i mogli się tak czuć, bo Leon prowadzi się całkiem nieźle. Oczywiście nie jest to poziom Civica, ale jak na przednio-napędowego kompakta i tak jest spoko. Wnętrze też może się podobać, a deska przypomina tą z Audi A trzy, no ale zaoszczędzono tu trochę na materiałach. No a jak macie trochę więcej kasy, to możecie pójść w taką fajną, żółtą Cuprę, która jeździ już naprawdę świetnie.